Cześć! Tutaj Mateo jedenaście i dzisiaj pokażę Wam numer z serii Brawo Sport. Tył. Chodź. Na którym mamy pokazane Neymara, który przeszedł już do Barcelony, i Cristiano Ronaldo. W numerze był bryloczek, który od razu mi się urwał z serii Barcelona. Tak on wygląda. A oto i plakaty. Pierwszy plakat to Zlatan Ibrahimowicz. Numer tym razem dziesięć w Paris Saint-Germain i zwycięzcy Champions League, czyli Bayern Monachium. Następny to chodź, a dobra. Santos jest tutaj duży O. Numerem dziewiętnastym. No i ostatni to Artur Boruc polskiej reprezentacji, Karim Benzema, Real Madryt z numerem dziewiątym i z nowymi strojami. Oczywiście. W numerze pierwsza strona. Ja się może oddalę. Dru... O. Druga strona. Tutaj, zostań legendą. Coś dla mnie. Dalej, znowu coś dla mnie. Manchester United. Wielkie sfery. Zaron, Zaroneja idzie Cristiano Ronaldo. Mhm. Fajnie. E, coś. Jedenastka szaleńców. Może oddalę. O. Dalej. Lechia wygrała mm, teamowa Ekstraklasę. Pokaż, co potrafi z Lukasem Podolskim. Quiz Casillas. Fut, czy jesteś futbolowym ekspertem? Zapominałem stronkę, tak? Śmieszne żarciki. Dalej łamigłówki. E, to jest rozrywka.
No i ostatnie kilka stron to W, W, E, a dokładnie poświęcone yy, no komuś, na pewno. Tutaj mamy chyba jakiś konkurs. Brawo ukazało się wczoraj, więc mam nadzieję, że hmm, jeszcze nikt go nie pokazał. Mamy siatkówkę. No i na ostatnich stronach mamy Lewandowskiego i gry komputerowe. No jeszcze może coś powiem o okładce. Okładka numer dwunasty, dwa tysiące, numer dwunasty od dwunastego do dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące trzynastego roku. Cena standardowa trzy pięćdziesiąt, w tym osiem procent V A T. Jeszcze może powiem o top piętnaście, na którym góruje Cristiano Ronaldo. Później jest, poczekaj, jak przejdę, Cristiano, Cristiano Ronaldo, na, może od piętnastu, może od piętnastu. Kuba Błaszczykowski czternaście, Ozil trzynaście, Xavi dwanaście, Mario Balotelli jedenaście, Cesc Fabregas dziesiątka, Kaka dziewiątka, Wojciech Szczęsny ósemka, Łukasz Podolski siódemka, Juan Mata szóstka, Iker Casillas piątka, Mario Gomez, e, Mario Gomez czwórka, Neymar trójka, Robert Lewandowski dwójka, Leo Messi jedynka, Cristiano Ronaldo. Mamy też nowe stroje Barcelony, gigantów. Mamy też, no jak już mówiłem, Neymar. Teraz się boję trochę o pozycję Iniesty na masterze, bo skoro Neymar przychodzi do Barcelony, no to może być lekki problem z masterkiem, to będzie wyzwanie. Wielkie transfery to już o United, że Rooney przejdzie do United, jeszcze Hummels przejdzie i dwóch innych kolesi. Tu mamy, jak już mówiłem, jedenastkę szaleńców, czyli mamy zdrajców, symulantów, um, wariatów, psychopatów, wampirów, no i takich innych. Aha, jeszcze były bryloczki z Realem, z Polską, z Barceloną, bardzo udaną Barceloną, która od razu się urwała, i z Manchester United. I jeszcze mamy y, na okładce Neymar i Ronaldo, też dla wielkie transfery, sześć plakatów, czyli Bayern Monachium.
Tutaj chyba Kurak, Polak, Santos, yy, Karim Benzema, Artur Borus, Zlatan Ibrahimowicz. Cienkie te plakaty, naprawdę cienkie. Dajcie mamy coś większego. Tu mamy yy, Legia na co nie, teraz czas na Ligę Mistrzów. Czyżby Legia awansowała do Champions League? To znaczy, że możliwe, że za rok możecie się spodziewać kart z Legią Champions League. O kurde. No zaskoczyli. No, Neymar. Czy to już koniec Rone- Roneya, sorry. No to też o Neymarze jest. No, na przykład tutaj macie jeszcze na przykład podane, podane numery na gry. Tu, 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 tu. Um, no i Casillas też mnie intryguje, futbolowy ekspert. Takie, srakie, nijakie. Fajnie, że Artura Borusa dorzucili, on mi był potrzebny bardzo. Mm. No dobra, no to podsumowując, nowe brawo jest super. Piszcie, jeśli będziecie kiedyś jeszcze chcieli jedno brawo sport. I przypominam, że mogę pokazać jeszcze karty Ben ten. Ostry pojedynek trochę jest to dla dzieci, ale kiedyś te karty mi naprawdę fajne były. Macie na przykład czteroletniego takiego, jeszcze może jeszcze takiego diamentogłowego. No i co? No tyle. Tutaj jeszcze macie taką na przykład rozpiskę nowych kart. Ale to chyba każdy sobie ma. I mam nadzieję, no, że mm, polubicie, będziecie mnie w końcu subskrybować, więc oceniajcie, komentujcie, dawajcie łapki w górę. No i też no, łapki w dół, jak wam się nie będzie podobać. No i czekajcie spokojnie na następny filmik. Jeśli będziecie chcieli, piszcie, czy chcecie brawo i co wam się w tym odcinku nie podobało i w poprzednich. Zapraszam. I mój kanał jest już aktywny znowu, więc narka.